Dzień dobry, dzień dobry, witam Was w kolejnym dniu. Mamy dzisiaj wtoreczek. Ja niedawno co wstałem. No i powiem Wam, że piękna pogoda się dzisiaj zapowiada, że będzie. Ale jak to będzie, to zobaczymy. O, nic co, trzeba będzie zrobić, kurde, zaraz kawę. Zobaczyć, ile jeszcze mi zostało pauzy do zrobienia. No i trzeba będzie, kurde, podjeżdżać pod bramę i się zrzucać. O, coś wam pokażę. Z racji, że już jest wi- widno, to tam, kurde, daleko to są nasze miejscówy, ale były tak, kurczę, o pierwszej w nocy zawalone, że nie było jak stanąć. A tu jest ta no, moja dróżka, co ja w nią yy, wcofuję i nawracam się do góry. A my stoimy sobie tu. Elegancio. Powiem wam, że fajna miejscóweczka. Więc w razie W mam kolejną miejscóweczkę. Z tego co widać, to można jeszcze tutaj przy tej dróżce stanąć. Ale tu jest nawet fajnie wydeptane. O, widzicie? Też takie, kurde, fajnie wydeptane. A tam e, to jest te rondo, co my przejeżdżamy. I za tym niebieskim budynkiem tam na wprost jest, kurde, nasza firma, gdzie musimy się zrzucić. He, kto by pomyślał. No. Tam jest kolejna jakaś firma. Dobra, idziemy. Zrobimy sobie kawę, śniadanie. A przy okazji zobaczymy, ile jeszcze mamy pauzy. Pauzy nam zosta- zostało. A pauzy nam zostało, moi drodzy. Proszę bardzo. dwadzieścia jeden minut jeszcze zostało. No już w sumie dwadzieścia. To w takim razie sobie zrobię kawę, jakieś śniadanie i akurat dwadzieścia minut na minie. I to jest plan. Dobra, bierzemy się za robienie śniadania. Proszę bardzo. Ktoś, kurde, przyjechał, żeby się nawrócić i właśnie my tak samo w tą dróżkę tu wcofujemy, aby właśnie później pojechać do góry. Hehe, elegancio, nie? No i dobra, dziewięć godzin i cztery minuty pauzy nam wyszło, więc możemy sobie na spokojnie rozpocząć już tacho. Okej. Cyku pyku, tyku tyku. No i cztery minuty na młotkach i możemy jechać. I akurat pięć minut na młoteczkach, powietrze nam się nabiło, więc możemy ruszać.
E, tak, ja wiem, że ogólnie wam mówiłem w niedzielę, jak startowałem, że będę nocki robił, ale powiem wam szczerze, że jest tutaj taka możliwość właśnie, żeby się przestawić na jazdę za dnia, więc ja to zrobiłem. Wczoraj zamiast o dziewiętnastej, dwudziestej kurde startować z Austrii, żeby być tutaj w Libercu na godzinę e, siódmą, no to sobie wystartowałem o siedemnastej, byliśmy tu o pierwszej w nocy, dziewięć godzin pauzy. I akurat, kuźwa, zapomniałem jeszcze się wypoziomować. No ale dobra. Ja pierdzielę. Co tu się dzieje? Skąd tyle kurde tutaj osobówek się narobiło? A tutaj jakiś kurde wystawa jest y, tych kosiarek. A no tak, bo sezon się kurde y, zrobił i jakiś kurde jakaś wystawa jest. A widzieliście. Widzieliście, jak nie widzieliście. No i dobra. Standardowo w prawo. Tam mamy wolne. Dobra. Możemy sobie ruszyć. Zameldowany. Elegancko. No w sumie nie tak elegancko, bo trochę nam zejdzie, bo przede mną jest dwóch przewozaków i no niestety prze, przewozaki mają e, pierwszeństwo, więc ja jestem trzeci do e, podjechania, żeby mnie zrzucili i załadowali. No niestety. Czyli z taką, taką godzinkę nam tutaj spokojnie zejdzie. No, nic nie poradzimy, no. Nic nie poradzimy, moi drodzy. Już. Po prostu czekamy cierpliwie.
A few moments later.
Właśnie przewozak wyjeżdża, a my stoimy tutaj godzinę trzydzieści. Mam nadzieję, że za chwilę właśnie wjedziemy. To by było, kurde, bardzo fajnie. I tak właśnie się stało, że wjeżdżamy. No i elegancko. Półtora godziny tylko oczekiwaliśmy. Muszę się tu, kurde, jakoś dobrze zabrać, bo trochę mi tutaj przeszkadza jedna przyczepka. Eh, dobra. Jest dobrze. Elegancko. Dobra. Czas, kurde, stąd e, robić wypad. I już wiem, czemu mi tak zeszło troszkę w oczekiwaniu. To, że dwóch przewoźników tam było, to pół biedy. Ale był mój ulubiony magazynier. Wredny. I dlatego to tak właśnie wyszło, jak wyszło.
Ale cóż, dobra. Najważniejsze, że jesteśmy zrzuceni, załadowani, więc e, obieramy kierunek e, Austria. E, to jest ten plus, a minus jest ten, że tam gdzieś będziemy w granicach dwudziestej drugiej w Austrii na parkingu. I jeszcze kuźwa po krawężnikach muszę jeździć. O, super, fajnie. E, no, minus jest ten właśnie, że w granicach dwudziestej drugiej tam będziemy, gdzieś na parkingu. No i kolejny minus jest taki, że e, gdzieś koło szesnastej, siedemnastej będziemy przerabiać, może osiemnastej nawet Wiedeń, więc <laughs> ciekawie się zaczyna. Dobra, co? Co ma być, to będzie, lecimy. O, proszę bardzo. Austria i nasz parking, który żeśmy, na którym żeśmy wczoraj się pauzowali. No dzisiaj bez dwóch zdań zakończę robotę bardzo późno niż zwykle, bo tak to kurde zawsze żeśmy gdzieś tu w Austrii kończyli szesnasta, siedemnasta to był maks. Chyba że nas tam prze-, przetrzymali, no to e, przed, do osiemnastej się dolatywało na parking. No ale dzisiaj z przyczyn takich, że ja sobie wymyśliłem, że przejdę na dniówki, bo nie chce mi się w nocy jeździć. No to wiadomo, że o pierwszej, e, zakończy, o pierwszej byłem w Libercu, dziewięć godzin pauzy, e, no i dziesiąta trzydzieści żeśmy wystartowali. Póki kurde tam e, wjechaliśmy, to była dwunasta. No i za dziesięć pierwsza żeśmy w sumie wyjechali, nie? No to wiadomo, że dzisiaj to bez dwóch zdań będzie e, zakończenie bardzo późno. E, do parkingu zostało mi jeszcze szesnaście kilometrów, ale najważniejsze pytanie jest takie, czy tam będzie miejsce.
Brzmi: nie wiem, choć się domyślam.
Wjechałem sobie na parking, tak jak sobie właśnie wjechałem, to tak sobie z niego wyjechałem, bo nawet nie było jak kurde się przecisnąć, to nawet nie wjeżdżałem na ten parking, bo e, widziałem, że jest całkowicie zabity. Jeszcze miałem tu taką nadzieję, że przy drodze, ale też nie było e, żadnej e, opcji. E, no co, mam e, do kolejnego parkingu mam e, trzynaście kilometrów, więc liczę na cud, że tam będzie jakieś miejsce. Dobra, próba numer dwa, moi drodzy. Będzie miejsce, czy nie będzie? Oto jest pytanie. Eee, ty, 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 ty. Tu już za dupami nie ma sensu. Dobra, jedzie, pojadę tu na osobówki typowo. Da, za dupami nie ma sensu. Eee, jak wygląda tutaj ta sytuacja? No sytuacja jest, e, że tak powiem, beznadziejna. O, poczekajcie. Może nie tak do końca beznadziejna.
Czy by mi się tu udało wcisnąć? Elegancko, elegancko. Grunt, że udało nam się zaparkować. Tacho już mam zakończone. E, to, że ja tak stoję, no, stoję jak taki kurde dzięcioł, ale grunt, że stoję. Co nie? Nie chciało mi się już tutaj nawet kombinować, grunt, że tylko wjechałem i, i jest elegancko. No, tak jak mówię, stoję jak taki dzięcioł, bo na dobrą sprawę mógłbym się tutaj przy dobrych wiatrach przykleić do krawężnika, ale nie ma tragedii. Widzieliście to, stanąłem tak jak taki dzięcioł, na dobrą sprawę, tak jak mówiłem, mógłbym się, mógłbym się jeszcze przesunąć do krawężnika, ale nikomu ja tutaj nie przeszkadzam, więc jest wszystko ok. Nawet jest kurde lepiej, bo między mną a bu-, busikiem tam co stoi, to jest taka e, przestrzeń, że teraz właśnie w lusterku widziałem, jak się tam osobówka wcisnęła. A mówię, nie będę nikomu tu przeszkadzał, bo droga jest dość szeroka. A drogę mamy ogólnie dość szeroką, że spokojnie się nawet zestaw tutaj przeciśnie. Chyba że ktoś by tutaj stanął, no to na, dla, dla pewności mogę sobie o, złożyć lusterko i jest elegancko. I dobra, moi drodzy, więc w takim razie ja idę spać.
The next day.
Dzień dobry, dzień dobry, witam was serdecznie w kolejnym dniu. A dzisiaj mamy środę. Człowiek, kurde, już wstał, e, tacho uruchomił, młotki już tam idą. No i co? Sprawdzimy, czy wszystko jest ok. Siodło zapięte. Tu na chwilę obecną widać, że jest wszystko ok. Nie ma żadnej, kurde, dziurki, nic. I tak to właśnie wygląda. Ale wiem jedno, że jest mega zimno. To nic na to nie poradzimy. Dobra. Widzimy się gdzieś tam później.
A few moments later.
Normalnie nie mam żadnej mocy. Tak mi się kurde spać chce. Jestem tak zmęczony, że szkoda gadać. E, ogólnie jestem już e, na terytorium Czech. Dokładnie to ja jestem, nie wiem, jakieś e, sześć kilometrów przed Znojmo. Ale nie mam, kurde, tak szczerze powiem wam, żadnej mocy. Pauza mi już wyszła. trzydzieści pięć minut pauzy. Więc mamy już zaliczoną pauzę i możemy sobie pyrkać. Ale póki tak się stanie, to ja jeszcze tu sobie muszę, kurde, tą e, nawigację poprzestawiać, bo mi się, kurde, wyłączyła. E, widzę.
Dobra, moi drodzy, co? Odezwę się, jak e, coś e, sobie przypomnę, coś wydarzy się ciekawego. Bo powiem wam szczerze, że no nie mam kurde jakiejś mocy urzędowej. Mimo to, że się przestawiłem na dniówki, to jest kurde gorzej niż było na nockach. Nie wiem, czy to jest fakt spowodowany też tym, że wróciłem na stare śmieci, czyli na linkę. Jakoś mi się lepiej jeździło po Fra- na Francję. Nie wiem czemu. Jakoś człowiek kurde bardziej taki niby, że nocki człowiek robił, ale jakoś tak lepiej było. Nie wiem, nie wiem dlaczego. O, jakiś kurde dzwon, dzwonik był. Tutaj na poboczu stała solóweczka, a tam wcześniej stała osobówka i osobówka cały kurde bok od e, przedniego koła do tylniego koła miała szlifa zrobionego. Czyli na szczęście takie już po wszystkim było, bo teraz wszystko zbierają. Karetka poleciała, to teraz tylko usprzątnąć muszą drogę. Ale ruch wahadłowy, e, strażacy puszczają na zmianę. Więc najważniejsze, że się udało przejechać, nie trzeba było tu odstać. Bóg wie ile. No, dobra, możemy jechać dalej sobie. A co sobie będziemy żałować?
Dziękuję. Do widzenia. Do zobaczenia. Odpierdolcie się ode mnie.